Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam na imię Ania, ty Małgosia. A jak się nazywasz, wiesz?
Małgosia Lipiec.
Hmm, a ile ty, Małgosiu, masz lat?
Półlatka.
Pół latka nie. Powiedz ile? Całych latek?
Cztery i pół.
No właśnie. Słuchaj, Małgosiu, a wiesz, kim chciałabyś zostać, jak już będziesz taka duża, duża Małgorzata?
Wiem.
Kim?
Dyrektorką i policjantką.
Hmm, dyrektorką i policjantką. Dlaczego?
Bo bym uczyła dzieci, bym um, łapała złodziejów, żeby nie było złych człowieków na świecie.
To teraz ty już wiesz, że są też źli i dobrzy ludzie na świecie?
Wiem.
A jakbyś była dyrektorką szkoły, to czego byś uczyła dzieci?
Matematyki, polskiego, środowisko, religii i muzyki.
Mm, to ty jesteś świetnie zorientowana w szkolnych sprawach. Pewnie masz siostrę.
Yy, mam brata Krzysia. Też on się nazywa Lipiec i chodzi do szkoły trzynaście i B.
Mhm, szkoła trzynaście, klasa B, a która klasa?
Czternasta.
Może pierwsza, a może druga, a może trzecia.
Mm, trzecia.
Do której Krzysiek? Mhm, to ty dlatego tak świetnie wiesz, jakie są przedmioty w szkole. No oprócz tego, że chcesz być policjantką i dyrektorką, to co lubisz robić teraz, kiedy masz cztery i pół roku?
Mogę tylko się bawić, ale już nic więcej nie.
A czym się bawisz?
Warzywniakiem, lalkami, mm, w dziecka, w policjanty.
Mhm, a ja słyszałam, że ty bardzo lubisz się ubierać.
W, te, w tą sukienkę, co mi się najbardziej tylko podoba.
I jedną masz sukienkę taką ulubioną?
Różową.
Długa czy krótka?
Długa.
A buty?
Też długie.
Też długie. I jakie? Błyszczące czy matowe?
Błyszczące.
Ym, ale złote.
Ale złote.
A malujesz się? Kradniesz mamie kosmetyki?
Tak.
Jakie najchętniej?
Mm, do malowania, szminki, perfumy
Mm. Mhm. I coś chyba jeszcze.
i do malowania oczów. Tak.
I coś jeszcze. Co tutaj masz?
Mamy zabieram lakier.
No zobacz, jak świetnie pasuje do tego sweterka. Słuchaj, Małgosia, a kim jest twoja mama, że ma tyle kosmetyków? Chyba kosmetyczką.
Kosmetyczką.
Kosmetyczką? Co twoja mamusia robi na co dzień?
Maluję się.
Mhm. A coś jeszcze robi, oprócz tego, że się ciągle maluje?
Ubieram w jakieś suknie i na bal chodzi.
Aha, słuchaj, na bale chodzi bez przerwy i bez przerwy się maluje. To z czego ma pieniążki?
Z tego y, y, gimnastykuję.
Kogo gimnastykuje?
Tatę sobie ukr- ukradę tatusiowi pieniądze.
<laughs> E, gimnastykuje, tak? Całą rodzinę, ale na pewno gimnastykuje też dzieci, tak? Bo mamusia pracuje w takiej poradni, i gdzie dzieci ćwiczą swoją prawidłową postawę, tak? A wiesz, co robi tatuś?
Wiem.
Co?
Na, mm, na, na wymiennikach pracuję.
No i za co on odpowiada? Żeby co?
Żeby było ciepło w domu i mm, tu gdzie jesteśmy.
Gosia, a masz jakieś marzenie? Tylko nie o tym, żeby być policjantką albo dyrektorką.
Y, mam marzenie
Jakie?
że, mm, mieć siostrę dużą.
Mhm. A o zwierzątku nie marzysz?
Tylko o piesku. Mieliśmy kupić pieska, ale za rok tatuś nam kupi, jak będą nasze urodziny. Już były.
I za rok będzie piesek. Duży czy mały?
Duży.
Yy, czarny czy brązowy?
Mm, biało-czarno.
Mhm, taki władki. A wiesz już, jakie dasz mu imię?
On się nazywa Dalmaczyk.